Chodźcie, chodźcie, coś wam pokażę. Jakbyście się kiedyś zastanawiali, dlaczego filmowanie tyle kosztuje i co, co, co ci filmowcy, po co, czy to kamerę włączysz, to się samo nagrywa, tak? To jedną z, jednym z czynników, dla, dla którego tak jest, jest to, że ceny niektórego sprzętu filmowego są... <laughs> Więc no wiadomo, mamy tą kamerę, która tam kosztuje tyle co samochód. Już to może, może możecie zadawać pytanie, ale Adam, czemu to tyle kosztuje? Miałem zrobić ten film, ale nie chce mi się, więc jak zrobię, jak mi się zachce, to zrobię. No nieważne. To jest grip od, od kamery, tak? Tu się wsadza rękę i się kręci, tak? Cyk, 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 brym, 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 brym. I teraz tak, kręcimy sobie tą kamerą tak, nie? Mamy, mamy rączkę tak. I powiedzmy, chcemy zrobić ujęcie z góry. No to możemy zrobić tak, ale widzicie, że teraz ten nadgarstek po prostu aż płacze z bólu, aż, aż się tak wykręca, że, że, że nie fajnie. I tak samo jest, jak na przykład robimy ujęcia z dołu bardzo, no to tak samo, widzicie, jak moja ręka się już układa, że nie trzymam tej kamery naprawdę, tylko tu mi się pasek wbija i, i w ogóle no nie jest, nie jest zbyt fajnie, naprawdę. No i jakbym nagrywał powiedzmy raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu, to by mi nawet to nie przeszkadzało, bo się da z tym żyć. Ale jako że ja nagrywam prawie codziennie i codziennie mieć tak powyginany nadgarstek po prostu, no to ani nie jest komfortowe, ani nie jest przyjemne, ani tak naprawdę nie jest zdrowe. Więc, jakie jest rozwiązanie tego problemu? Otóż twórcy Canona w swoim niesamowitym geniuszu umieścili tutaj takie pokrętło, któremu możemy sobie odkręcić, ustawić gripa jak chcemy, powiedzmy w takiej pozycji w dół, zakręcić z powrotem. No i teraz on się trzyma, nie? Więc powiedzmy, jak robimy sobie teraz ujęcie z góry, to mamy pewny chwyt tutaj, tu, tu, tu się nic nie stanie, tak? No i to powiecie teraz, dobra Adam, ale do czego ty zmierzasz, tak? Jest problem, jest rozwiązanie do niego. No, nie do końca. A nie do końca dlatego, że żeby przejść znowu z tego, powiedzmy nagrywam sobie tak, o, nagrywam sobie do góry, tu jest, tak nagrywam. I żeby przejść z powrotem do nagrywania tak, czyli na wprost, no to muszę znowu to odkręcić, ustawić i dokręcić. I teraz mogę już nagrywać tak normalnie. I widzicie, ile to, ile to trwa, ile to jest zachodu, ile to jest ustawienia. I gdybym nagrywał na przykład reklamy albo filmy, to totalnie by mi to nie przeszkadzało, bo na takich planach zazwyczaj jest czas na takie rzeczy. Ale jako że ja nagrywam w praktyce filmy dokumentalne, chociaż oczywiście YouTube to w ogóle nie ma. <laughs> No nie ma czasu na takie rzeczy i nie ma czasu na tracenie kadrów, bo w ciągu tych kilku sekund może stać się coś bardzo fajnego i jest to coś, czego nie da się już powtórzyć. No i na przykład Sony w swojej kamerze F S pięć przewidziało ten problem i umieścili gdzieś mniej więcej tutaj taki, taki przycisk, który zwalnia tą blokadę. Obracamy sobie gripę tak jak chcemy, puszczamy ten przycisk i on jest zablokowany od razu.
I to jest mega fajne rozwiązanie. Ja co prawda na F S pięć za bardzo nie pracowałem, zdarzyło mi się kilka razy, ale robiłem na przykład live streamy na F S pięć i ten, ten właśnie regulowany, szybko regulowany grip to jest, to jest, to jest złoto podczas live streamów, kiedy tym bardziej nie ma czasu na przekręcanie jakichś pokrętł głupich i tak dalej. I tym bardziej jeszcze y, komfort pracy i, i dbanie o siebie jest, ma jeszcze większy sens, ponieważ no, na live streamach latamy z tymi kamerami cały dzień na przykład, więc żeby pod koniec tego dnia kadry już nie wyglądały tak, to, no to trzeba o siebie dbać. No jak się możecie domyśleć, rynek nie znosi pustki i ktoś wymyślił rozwiązanie tego problemu. Tu mamy oczywiście ten, ten produkt. Działa w bardzo prosty sposób, wpina się między mocowanie, między kamerę a gripa. Tutaj mamy taki przycisk, który możemy wcisnąć, wtedy blokada się zwalnia. E, obkręcamy sobie rączkę tak jak chcemy, puszczamy przycisk, no i blokada się załącza ponownie. Czyli praktycznie takie same rozwiązanie jak w Sony F S pięć, no tylko że podane w trochę innej formie. Fajnie. Bardzo fajnie. Ale zobaczcie, ile to kosztuje. pięćdziesiąt dolarów za coś takiego. pięćdziesiąt dolarów. pięćdziesiąt kurwa dolarów za kawałek menta- metalu z, z dwoma sprężynami. I jakby tego było mało, jako że ten produkt produkują tak naprawdę tylko dwie firmy i obie są z Ameryki i nie ma ich w sprzedaży w Polsce, to muszę jeszcze zapłacić piętnaście dolarów za przesyłkę ze Stanów i czekać na to się czternaście do dwudziestu jeden dni. I nie sprawdzałem, nie ma tego na AliExpress, zresztą i tak bym nie chciał od Chińczyka, bo to pewnie z jakiegoś gumo, gównolitu, <laughs> gumolit, gównolitu i by się rozwaliło, a jednak no wtedy dwadzieścia tysięcy spada na ziemię ponad. No i co? No i oczywiście kupiłem to. Gówno małe, bo nie chcę, żeby mnie nadgarstki bolały cały dzień. No i widzicie, tak to właśnie wygląda. Mikrofon siedemset złotych, obiektyw z zoomem ze stabilizacją trzy tysiące siedemset i to jeszcze jest z Hongkongu, czyli tańsze. Jakieś gówno małe do kamery sześćdziesiąt trzy dolary. Jeszcze jak mi cło naliczą z vatem, to już w ogóle chyba wyjdę z siebie. I tak jest naprawdę ze wszystkim. Wszystko, co jest do filmowania, kosztuje nie wiadomo jakie pieniądze. O! I właśnie, przypomniało mi się jeszcze coś, co ostatnio musiałem kupić. I też do, do filmowania. Mam ten plecak, jest to Case Logic S L R C dwieście sześć i mam go chyba od kiedy kupiłem aparat, więc no już kupę lat. Jest bardzo fajny, praktycznie nie widać po nim jakiegokolwiek śladów zużycia. Tylko że no jak już kupiłem tą kamerę, to ona mi się tutaj ledwo mieści. A jak już się mieści, to muszę ściągać mikrofon, mikroporty, obiektywy, baterię jakoś tutaj tak wrzucam po prostu totalnie losowo. No i to, to działa, ale, ale, ale tak ledwo działa. Także jakbym chciał już na przykład wziąć drona jeszcze, albo nie wiem, na przykład ten aparat, no to już muszę brać wtedy drugi, drugi plecak, a to nigdy nie jest komfortowe, bo całą ideą plecaka jest to, żeby mieć wolne ręce, tak, o to chodzi. Więc no jak już muszę wziąć drugi, wziąć drugi plecak, to no nie jest to idealne rozwiązanie. No i dobra, powiecie, ile taki plecak może kosztować, taki większy na kamerę? Z miejscem na to, żeby kamerę włożyć pionowo, z tą górną rączką, z mocowaniem na monitor, z e, zamontowanym mikrofonem. Po prostu cały zestaw, żeby włożyć i go nosić i nie musieć wszystkiego rozkręcać. No bo to nie jest ani komfortowe, ani też jakby efektywne czasowo, tak? No i właśnie, no i właśnie, tutaj się pojawia problem, bo większość ludzi, którzy mają takie kamery, używają do nich case'ów, czyli takich walizek, no bo wrzucą sobie to do auta i nara. No ja auta nie mam, poza tym jakbym miał, to wolę plecak, bo plecak zawsze mogę właśnie założyć na, na siebie i mieć tam wszystkie obiektywy, jakieś właśnie baterie, więc case nie jest dla mnie dobrym rozwiązaniem. I naprawdę długo szukałem jakiegoś plecaka, który pomieściłby ten cały zestaw. No i pojawił się ten oto plecak, na którego właśnie patrzę. I nie dowierzam, ile on kosztuje. osiemset pięćdziesiąt złotych! Manfrotto Pro Light Cinematic Expand. No ale widzicie, kurde, dostajecie voucher sto złotych na co? Na ramki i albumy i zdjęcia. Szkoda, że nie robię zdjęć i nic z tego nie potrzebuję. Jakby ktoś chciał voucher i go dostanę, to y, mogę oddać albo sprzedać. So, sprzedać. No i co? No i on właśnie ma tutaj, o, nawet jest na zdjęciu F S pięć. Yy, tutaj jest Canon akurat. No i on jest na tyle pojemny, że tutaj zmieści wszystko, tak? Ma też ten taki fajny system właśnie Expand, który sprawia, że ta komora, że tą komorę można podnieść i wtedy właśnie C dwieście z rączką spokojnie może zmieścić. No jest to na pewno przemyślane. No ale kurde, osiemset pięćdziesiąt złotych? Jesus! I to tylko po to, żeby nosić tą kamerę. Przecież to, to nie wpływa na jakość obrazu w żaden sposób. No więc widzicie, że po prostu filmowanie to jest drogie zajęcie. Te wszystkie takie pierdoły, o których człowiek normalnie nie myśli, no jest kamera, co tam trzeba do kamery? No obiektyw, mikrofon, baterię i kartę. A jednak trzeba też dużo innych rzeczy, żeby to jakoś miało ręce i nogi. A nawet nie zaczynajcie przy mnie tematu światła, bo to światła to są takie pieniądze. Takie pieniądze. <laughs> Mogłem zostać programistą, oni potrzebują co, klawiaturę i notatnik. Nie się wziąłem za jakieś kurwa filmowanie.
Co to za muzyka?
Fajna. Co kurwa, jego wina, że, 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 że co, że, że, że...
Co, chcesz powiedzieć, że jestem gruby?
Nie, ta dziewczyna dobrze gotuje.
Jaka dziewczyna?
Polecam.
Ja o czymś nie wiem?
Masz? Nie masz? Nie wiem.
Nie mam.
Na Instagramie jakieś dupy tam co chwilę jedno tak.
No jest polimer na pełnym kleju.
Tak podjarany, że to jest hit. Fajnie. Na maksa fajnie.
No i tej wielkości chyba wydaje mi się, że piorunie.
No i co, kurde, no? Kupiłem ten plecak. No kupiłem, no! Ale się wycwaniłem i kupiłem go na raty. <laughs> Plecak, kurwa, na raty kupiłem. Ale powiem wam szczerze, że jak yy, nagrywam z Mateuszem i widzę, ile tam to, to on do tej B M W pakuje, no to to jest samochód, więc to nie ma porównania, tak. Ale no tam też się dużo wydaje i to też się tak zbiera właśnie i jedną rzecz się zrobi, to trzy inne wychodzą i to też tak pochłania dużo pieniędzy, więc tym się pocieszam, że mogłem być samochodziarzem i wydawać takie same pieniądze na tuningi niepotrzebne do samochodu. A tak to wydaję na plecak. <laughs> Albo nie wiem, mogłem się na przykład butami jarać i kupować drogie buty. I to byłoby równie głupie. Także no tak to jest, wydaje mi się, w, w każdej branży, że kupuje się nowy sprzęt i wszystko fajnie, jesteśmy zajarani, bo mamy nową kamerę, a ona generuje takie nowe koszta, o których nawet sobie człowiek na początku nie zdaje sprawy, że, że to się dopiero potem właśnie okazuje. Nic się nie martw, i tak cię uwielbiam. Dobrze się spisujesz ostatnio.
Prezydent Duda zakażony koronawirusem. Test ma pozytywny, ale zanim dotarł na test, był na Stadionie Narodowym, rozmawiał z jego koordynatorem. Ponad trzynaście tysięcy nowych zakażonych. Niech robi wrażenie.
W nas gniew, jest w nas wściekłość, jest w nas.
Chciałem zrobić jednego chociaż vloga, w którym nie skupiam się na tym, co się dzieje na świecie i w Polsce, a, a mówię po prostu o czymś totalnie niezwiązanym z tym, co, co każdy może zobaczyć te, w telewizji, ale nie da się. Po prostu się nie da.